No to się kręci. Dawaj lamu!
A jak ty na sankach?
No idę.
Zjedźcie na sankach, Alfred, tylko zjedźcie do końca!
Czekaj, bo są jakieś lepsze.
Zjedźcie na sankach! Ja się kiedyś ja tam zjadę, a ty się dupę nie obiłem, kurwa. Bo gdzieś przestałem kontrolować sytuację. Uważaj na sanki!
Patrz, dawaj sanki.
No.
Ładny zjedzie tam na drugą.
Stare to drewniane są, jak widzisz, ten...
Nie no, to rozjebane.
Kurde, ja mam takiego zacnego listka w domu.
Poświetnę sobie współpracę.
Zasiałoby się to jak nie. No.
Jedź drugie! To jest nowy, kurwa, ja pojechałem!
My mamy tutora.
No nie, to nie ma nic.
Nie udało.
Da się zjechać, tylko musisz się nie ten, nie hamować. Kurwa, ja mam oksy z tym, ja pierdolę. Się rozjebałem to ładnie. Nie, chyba nie rozjebałem.
To ja drugą próbę.
Spróbuj na drugim. No. Ale poszło.
Kurwa,
Ja też mam tu.
Z sankami jest lepiej.
Sankami jest lepiej.
Sankami się idzie, bo to trafi.
Tam?
Czekaj. Sobie na
Łap, zjedź do drugiej, zjedziesz?
Tak?
Zjedziesz na drugą, łap.
Na drugą nie wiem, ale zjadę teraz.
Zjedź do drugiej, wiesz jak teraz?
Nie, jeszcze swoim tablet? Nie, bo mówię telefon do ściągnę.
A potem trochę kierunek nadal.
No i
Ale nie popychaj mnie, bo ja to wiesz.
musisz pędno.
Nie, muszę nic nabierać.
Ale hamowa! Ja też mówiłem sobie tu. Ja, ja kurwa miałem oczy tu.
Ale, ale mogę wam powiedzieć,
Zjebałem. Tak się leci jak...
że mamy sanki o jeden element mniej.
Eee, kurde, popsułeś sanki.
Co? Rozjebałeś mnie, tak?
Ty, jest nawet... Jest nawet dobrze, tylko posłuchaj. Przydałaby się jeszcze jedna para sanek.
No. Teraz się śmigać muszę.
Nie no, kawałek.
Jedziesz?
Tak, nie chcę ten, taki był. Byłem o...
Ale poszedł ty! On pierwszy raz?
Drugi, ale już jak w dupę już orał. Nie ma, tu nie mam potargany.
Mnie też się przejebało. Nie, ale jak to jechał? Mi też się jebało w dupę.
Rekord skoczni!
Teraz napierdala, nie? Tam.
Czy nie ma więcej tych kurde jabłuszek?
Rekord skoczni był jak nic.
Że nie ma więcej jabłuszek.
No, to zwykle.
Nie, ja mam w domu jabłuszka i ja dzisiaj na rower jeżdżę z jabłuszkiem. <laughs> Poważnie, nie ma bata. Co, jedziesz tylami?
No. A wiem, chcę się popchnąć, kurwa. Dobra, ani są tam jakieś kamienia do tego.
Co ty? Nie, ja nie.
Zatrzymałeś się z tą grę, nie zachowałeś się.
No.
Kurwa, już nosu nie wysypałem. A muszę się dobrze złapać na to.
Powtórzcie?
No. To żebym przodem jechał, bo jak pojadę tyłem, to się rozpierdolę.
Dobra.
No, go, go.
No to to... <laughs>
O kurwa.
Pięć, pięć, najwyżej.
No, cztery i pół, bo się obrócił, nie?
Oczywiście na plecach wylądowałem, to było oczywiste.
Nie było tyle ma... Kurde, nie utrzymał równowagi.
Nie ma tam żaden dziur, trochę wybija na końcu. Na plecach wylądowałem.
Technika, technika pięć, styl osiem. Z obrotem było.
Ale ty dalej pojechałeś, nie?
Ja to się jeszcze pod drzewo zajęcie.
No. A ja już się śmiałem, że tam zjechał. Co się stało?
To nie było dobre.
Co nie pamięci?
Oj, byłam
Co ty nie co? Mały zestaw był. Nie było wyskoku, proszę. Dobra, nic się nie popycha. Sędziowie gotowi, odpowiedni wiatr.
Nie. Kurwa! To jest na końcu taka górka i wybija, nie? Powietrze.
Za opanowanie równowagi.
Czemu na dupie właśnie za?
Ja zjeżdżam na rękawiczkach baletu.
Kurde, ale piękny obrót, to ten.
Ale jak obróciliście, to nam scena opada, bo mówię, jak nie wyjdzie to prostą, to po sobie.
No, obróciło się Alfred ostro, nie?
trzysta sześćdziesiąt stopni. trzysta sześćdziesiąt zrobiłem piękną.
Co teraz ja, nie?
No wiesz, to ja bym zaraz na rękawiczkach.
Nie, bo się wjebiemy silnie. Ła! O!
Taki wow.
Może chyba rękawiczki będę musiał kupić w domu.
Dobra. Dobra, dobra, ja robię teraz flipę.
Kurwa, chujowo mi zjazd wyszło, obróciło mnie. A jak się, jak się obróci, to już jest.
Zaraz, zaraz będę fotki. Dopiero.
Nie, kurde, nieźle poszedł teraz.
No ładnie, no.
Teraz to kurde dwie dziesiątki. Dwie dziesiątki!
Trzymaj sprzęt. No. Jestem muszę fotkać jakieś.